Szanowni Państwo, zostańcie dzisiaj z nami do końca, bo będzie wszystko. A wszystko będzie dlatego, że nic, nic nie wkurza mnie tak bardzo, jak ta polska pseudointeligencja, dla której jedyną racją istnienia jest to, że gardzi innymi, że gardzi ludźmi takimi jak wy, że gardzi ludźmi takimi jak ja. Wiecie, czego się dowiedziałem? Dowiedziałem się ostatnio na przykład tego, że jak pracowaliście fizycznie, jak w ogóle pracowaliście, musieliście zarobić na swoje wykształcenie. Jak pracowaliście w Żabce, na bramce, jak byliście kelnerem, jak robiliście różne rzeczy, które były potrzebne, żeby zapłacić rachunki, żeby zapłacić za wykształcenie, albo po prostu musieliście pracować fizycznie, to nie nadajecie się już do sprawowania jakichkolwiek zaszczytów. Dlaczego? Dlatego, że te są zarezerwowane dla ludzi, którym za wykształcenie, za studia, za naukę płacili rodzice. Ludziom, o których dzisiaj mówi się na ogół banany. A wiem o tym dlatego, że jak zwykle po każdych wyborach i po każdej sprawie, w której nie poszło tak, jak życzyłaby sobie ta tak zwana polska inteligencja, nastąpił prawdziwy wylew informacji, tweetów, wywiadów, w których mówią o tym, co sądzą o was i co sądzą o mnie i generalnie co sądzą o ludziach, którzy skalali się w życiu ciężką, fizyczną pracą.
Dokąd domaszerujemy? Czy kierunek wschód, czy utrzymanie kursu na zachód?
Pierwsza tura wyborów nie poszła po myśli środowisk, które zwykle nazywa się Warszawką, Krakówkiem. No, każde miasto ma jakąś swoją nazwę na taką intelektualną śmietankę. No i zdarzyło się to, co zawsze dzieje się, kiedy coś pójdzie nie po jej myśli. Kiedy ten polski lud pracujący no nie dorośnie do wyobrażeń o świecie, które pielęgnuje się na warszawsko-, krakowsko-, poznańsko-gdańskich salonach.
Problem w tym jest, że jeśli Polska chce, a to jest deklaracja większości, ścigać i doganiać Niemcy, Szwecję, inne kraje, to nie może to być polityczny obóz, który w większości jest zatroskany o to, skąd doić pieniądze od ciężko pracujących i dawać tym ponadnormatywnie.
Czyli doszło do wylewu tweetów, informacji, wywiadów, w których ci ludzie no, przyznają się otwarcie do tego, co myślą o innych, co myślą o takich osobach, które nie myślą tak jak oni, nie patrzą na świat tak jak oni, no i nie głosują na tych kandydatów, na których powinno się głosować, żeby być uznawanym za człowieka inteligentnego. No i mamy tego całkiem, całkiem sporo, wszystkiego pokazać się nie da, ale kilka, kilka takich tweetów, kilka wywiadów pokazuje doskonale całość. Tuż zaraz po wyborach uaktywnił się na przykład taki bardzo mądry profesor, profesor Radosław Markowski, prawdziwy autorytet uśmiechniętej Polski. I jak wytłumaczył wyniki, które nie przebiegły po jego myśli? Ano wytłumaczył je Tak.
Te dwa duże elektoraty to jest taka Polska ciężko pracujących ludzi, którzy zasilają budżet państwa. To jest elektorat ten, który się opowiedział za Trzaskowskim. I taka Polska, jak to się w naukach społecznych mówi, klas transferowych, które żyją z transferów budżetowych, w większości, bo nie wszyscy oczywiście, Polska Nawrockiego.
No więc widzicie, są w Polsce ludzie lepsi, bardziej pracowici i mądrzejsi. I oni głosują na tych ludzi, na których chciałby, żebyście głosowali. Markowski głosują na Trzaskowskiego. Ale jak nie głosujecie czasem na Trzaskowskiego, jak nie daj Boże zagłosowaliście na jakiegoś Mentzena albo Brauna, albo na Nawrockiego, albo na Zandberga też, bo to jeden pieron dla nich, prawica, lewica, ważne, że nie Trzaskowski. No to jesteście klasą <laughs> transferową. Nie pracujecie, czekacie tylko, aż państwo wam da pieniążki do łapy. Te pieniążki, które wypracowują swoją ciężką pracą koledzy pana Markowskiego i pewnie sam pan Markowski, pracownik wyższej uczelni. Czyli jesteście, tak mówiąc prosto, jesteście traktowani jak dzieci. Takie trochę niewiedzące jeszcze, o co chodzi na tym całym świecie, takie, które wymagają opieki, a co najgorsze, jeszcze te dzieci bywają niesforne. No i tym razem byliście trochę <laughs> niesforni, w związku z czym rodzice się wkurzyli. Rodzice się wkurzyli i postanowili mówić, co o was myślą. Markowski to jest jeden pan profesor, to chyba Warszawka by była, który podzielił się swoimi spostrzeżeniami na temat tego, kim jesteście. Innym takim profesorem, jeszcze ciekawszym, jest pan Hartman. Pan Hartman to jest raczej Krakówek, bo on jest tutaj od nas. Już wam powiem, co pan Hartman myśli o ludziach, którzy nie głosują tak jak on. Czy 1 czerwca oddadzą im Polskę? No, PiSowi. Nawrockiemu, tak? Debile, faszyści i nieuki do spółki z bigotkami nie pozwolimy. Przyzwoitość i instynkt samozachowawczy narodu zwyciężą. To pan Hartman, profesor szacownej uczelni Uniwersytetu Jagiellońskiego. Esencja Krakówka. Po prostu esencja Krakówka. Ale nie tylko profesorowie nie są z was zadowoleni. Niezadowoleni z was są także dziennikarze telewizji polskiej w likwidacji. Choć nawet rzecz nie w tym, że zwykli dziennikarze są z was <laughs> niezadowoleni. Tam niezadowoleni są nawet arcykapłani. A właściwie arcykapłanki propagandy, które w tej świątyni propagandy, którą mamy dzisiaj przy Woronicza, jak mówią o ludziach? Takich jak wy, jeżeli nie <laughs> głosujecie tak, jak oni by sobie życzyli, no mówią tak, że jesteście zaściankiem.
Panie profesorze, z zaściankiem proszę, żeby się pan zmierzył wobec tego.
Nie, ale to nie ma żadnego problemu.
W programie, w którym zresztą też był Markowski, no bo to jest taki dyżurny ekspert od chodzenia i tłumaczenia w mediach, że żeby robić coś innego niż życzy sobie aktualna władza, niż życzy sobie jego środowisko, no to trzeba być debilem. No i mówił, że to jakby są wszystko ludzie niewykształceni, starsi, wiecie, w domyśle niezbyt mądrzy.
To są ludzie starsi, ludzie troszkę gorzej wykształceni, niekoniecznie obeznani ze skomplikowanym światem polityki.
Co moim zdaniem trochę mówi o tym, jak bardzo mądry jest pan Markowski, no bo wystarczy zobaczyć, na kogo głosują ludzie w niższych kategoriach wiekowych, młodsi ludzie, ci w młodszych kategoriach wiekowych. No a akurat nie głosują tak, jak życzyłaby sobie Unia Wolności z lat 90. i polska pseudointeligencja i profesorowie, tacy jak pan Markowski. No dobra, no to wróćmy jeszcze na chwilę do tego zaścianka, którym was określają. Z czym się kojarzy? No ja wam powiem, z czym mi się nie kojarzy. Nie kojarzy mi się z młodymi ludźmi, z młodymi pracownikami nie wiem, korpów, z tymi, którzy próbują zdobyć pierwsze mieszkanie na przykład, z tymi, którzy informacje czerpią z internetu, a nie z TVN-u. Więc ja nie wiem, czy akurat zaścianek to jest słowo, które najlepiej pasuje do osób, o których pan Markowski mówi. No chyba że pan Markowski mówi o tym nie dlatego, że coś wie, tylko dlatego po prostu, że jak ktoś ma inne zdanie niż on, no to musi być zaściankiem. Już nieważne kim jest. Musi być jakieś wytłumaczenie z osoby. Takie, że to ktoś jest inny niż on, bo jest głupi jest, no po prostu. No bo wtedy się pewnie pan Markowski lepiej czuje. Ale mnie też zawsze uczono, i to wam może powiem tutaj, że jak używa się już w dyskusji argumentów z osoby, odnoszących się do tego, że ktoś jest brzydki, głupi, niewykształcony, niemądry, to oznacza tylko jedno. Oznacza, że nie ma się już żadnych, żadnych merytorycznych przewag, żadnych merytorycznych argumentów, których można by było użyć. Ale nie tylko telewizja i nie tylko profesura jest z was niezadowolona. No niezadowoleni są różni inni ludzie, na przykład celebryci, w tym i aktorzy. Na przykład Michał Żebrowski, no, przyjaciel pana Trzaskowskiego ze szkolnej ławki. I on nagrał filmik, no, który jest absolutnym szczytem, który jest szczytem tego, co ta pseudointeligencja myśli o ludziach i jak może o nich mówić w ogóle. On pokazuje, jak oni widzą świat, znaczy co uważają za argumenty, które są nośne i potrzebne, co ich by przekonało, więc ma przekonać i was, i jest, nie wiem, istotne. I w tym no, lewica by powiedziała, że mieści się niesamowity klasizm. Nie lubię takich słów, to nie powiem, że klasizm, powiem, że mieści się raczej pogarda. Wobec kogo? Wobec ludzi, którzy musieli się skalać ciężką pracą. No bo co mówi Żebrowski? Zobaczcie.
Pójdę na wybory, bo chciałbym, aby polskim prezydentem nie został bramkarz z polskiego kasyna i polskiej agencji towarzyskiej, tylko polski nauczyciel, polski wykładowca akademicki z ponad 30-letnim stażem, mówiący 6 językami obcymi.
Czyli co?
Jak ktoś pracował fizycznie na swoją edukację, w knajpie, będąc kelnerem, na bramce, w jakiejś żabce, to on się już nie nadaje do niczego i musi ustąpić miejsca państwu z Warszawy, które no nie skalało się taką pracą, więc nie ma się teraz z czego tłumaczyć. I wyobraźcie sobie, jak wielka pogarda w tym jest wobec ludzi, którzy co robią? No ciężko pracują na swoje utrzymanie, robią to uczciwie. Nierzadko, na przykład kelnerzy, sprzątając o 4:00 nad ranem stoły po rozbawionej Warszawce, po rozbawionym Krakówku, po rozbawionej śmietance każdego innego miasta. No moim zdaniem ta ciężka i uczciwa praca, bardzo ciężka, kiedy siedzisz w nocy i pilnujesz bawiącej się bananowej młodzieży lub elity intelektualnej naszego kraju, albo sprzątasz po niej stoliki, które wcześniej musiałeś nakryć, no nie jest powodem do tego, żeby człowieka szanować, tylko jest powodem do tego, żeby nim gardzić. Jeżeli oni gardzą wami, <laughs> gardzą mną, <laughs> gardzą właściwie wszystkimi, którzy skalali się pracą, to co oni tak naprawdę cenią? Znaczy, jak można pogardzać człowiekiem za to, że ciężko i uczciwie pracuje? A dokładnie to wybrzmiewa ze słów pana Żebrowskiego.
Chciałbym, aby polskim prezydentem nie został bramkarz.
I to nie chodzi o Nawrockiego. Chodzi o to zestawienie, które buduje, tak? Nie może prezydentem być człowiek, który stał na bramce, chociaż stał na bramce, żeby zarabiać na studia. Czy nie wiem, już pal licho jak z Nawrockim było, ale taki jest dystans. Prezydentem może być człowiek, który nie musiał stać na bramce, bo wszystko dostał od rodziców. No i wiecie, ta pogarda, to są tylko nieliczne przykłady tego, co się tak naprawdę wylało w internecie. Nie jest to specjalnie zaskakujące, bo to jest pogarda, która w polskiej tak zwanej inteligencji żyje od bardzo, bardzo wielu lat. My jesteśmy z Krakowa, a ja w ogóle jestem z Bronowic, co trochę tłumaczy ten akcent, o który tak czasami pytacie. Właściwie nie trochę tłumaczy, to jest akcent spod krakowskiej wsi Bronowice, która stała się osiedlem mieszkaniowym no, dużego miasta. On ciągle u nas żyje. I nie bez powodu wam teraz o tych Bronowicach wspominam, bo ja was do nich na chwilę chciałbym zabrać, żeby wam pokazać, jak długo, od jak dawna i jak silna jest ta pogarda, którą polska, no właśnie, inteligencja żywi wobec ludzi, którzy kalali się pracą. My mamy takie historie bardzo dobrze udokumentowane sprzed 100 lat, ponad już 100 lat, dzięki temu, że Bronowice w pewnym momencie stały się takim miejscem styku między chłopami i Krakówkiem, między tą krakowską, zakochaną w sobie, kulturalną inteligencją, i normalnymi, uczciwymi ludźmi pracy, którzy byli mądrzy na swój sposób, ale nie na ten sposób, którego od nich oczekiwałby Krakówek po prostu. I te przekazy są szokujące. Znaczy to, jak to wtedy wyglądało, naprawdę może zaszokować. I nie tylko szokować, tylko one się wydają nieprawdopodobnie aktualne. Szczególnie kiedy czyta się to, co tacy ludzie jak Markowski, Hartman, Żebrowski, pani arcykapłanka Schnepf, co oni mówią właśnie o normalnych, takich pracujących Polakach, tak? Może nie tej warszawskiej elicie. No i historia jest na przykład taka, że mieliśmy malarza Włodzimierza Tetmajera, który ożenił się z chłopką z Bronowic, z Anną Mikołajczykówną. Przeprowadził się też do tych Bronowic. Dla Krakówka była to rzecz kompletnie niepojęta. Julia Tetmajerowa, babcia córki Włodzimierza i Anny Mikołajczykównej, pisała w listach o swojej własnej wnuczce coś takiego. Włodzio ma córkę, Jadwigę, Annę Julię. Niby oczy ojca, ale całość chłopska. Byłam na chrzcie, co mi sprawiło wielką przykrość. Czułam, że to dziecko nie nasze. To pisała babcia o własnej wnuczce, dlatego, że jej syn, krakowski inteligent, zakochał się w chłopce z Bronowic. Ale to nie koniec tych wszystkich zderzeń Bronowic z Krakówkiem, bo były też takie, że kiedy drugi krakowski inteligent, Lucjan Rydel, poeta, bardzo znany poeta wtedy, to mniej więcej było w tamtym czasie tak, jak dzisiaj gwiazda rocka by była, ożenił się z Jadwigą Mikołajczykówną, z siostrą Anny. I kiedy Jadwiga chodziła spacerować po Krakowie, robiła to w stroju bronowickim, <laughs> bo była z Bronowic i się tego kompletnie nie wstydziła, to były takie historie, że po pierwsze ją obrażano, wyzywano, robiły to krakowskie mieszczanki, ta krakowska inteligencja, ten Krakówek, no bo chłopkę można obrażać, wiadomo, no dlaczego nie obrażać chłopki? To gorszy gatunek człowieka. Ale nie tylko ją obrażali, nie tylko ją wyzywali, nie tylko krzyczeli za nią. One jej nawet pluły pod nogi.
Shame. Shame.
Doszło do tego, że Jadwiga bała się sama chodzić po Krakówku. Bała się, bo bała się agresji ze strony zazdrosnych o to, że wyszła za Lucjana Rydla krakowianek. Znaczy krakuwianek? Krakówkowianek? <laughs> Bała się agresji ze strony zazdrosnych mieszkanek Krakówka. No i dzisiaj, tak jak Jadwigę, Annę, jak Włodzimierza, który przecież zdradził w ogóle klasę średnią Krakowa, no traktuje się wszystkich tych, którzy nie zachowują się tak, jak życzyliby sobie ci polscy inteligenci. Te wszystkie niesforne dzieci, które nie robią tego, czego się od nich oczekuje.
Ale to nie jest tak, że oni mają rację. Nie mieli racji wtedy i nie mają racji dzisiaj. A wiem o tym dlatego, że wiem, jakimi ludźmi byli i są mieszkańcy Bronowic. Ci ludzie, którymi Krakówek pogardzał, tak samo jak profesor Markowski i profesor Hartman pogardzają dzisiaj, no właściwie każdym, kto się z nimi nie zgadza. A byli to ludzie fenomenalni. Czy Jadwiga Mikołajczykówna, bohaterka tej opowieści, kobieta, której krakowianki pluły pod nogi, za którą krzyczały wyzwiska, kiedy spacerowała po mieście, no to była postać absolutnie fenomenalna. W ogóle cała rodzina Mikołajczyków to jest no, fenomenalna historia, fenomenalna rodzina, o której no, krążą tysiące anegdot, ale o Jadwidze wszystko mówi jedna. Kiedy w 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa, no, Polacy ogłosili zbiórkę na to, żeby tworzyć polskie siły zbrojne. Jadwiga pierwsze co zrobiła, to wzięła pierścionek z brylantem, który dostała od Rydla. No rzecz bardzo wartościową, bardzo sentymentalną i zaniosła go i oddała na zbiórkę. Nie wiem, ile z tych paniuś, które wyzywały ją i pluły jej pod nogi, zaniosło swoją najcenniejszą biżuterię, żeby wspomóc powstanie polskich sił zbrojnych, żeby wspomóc odrodzenie kraju, ale na pewno nie wszystkie. Ale oczywiście można powiedzieć, że Jadwiga Mikołajczykówna to jest jakaś zamierzchła historia, jakaś prehistoria, że takich ludzi w Bronowicach już nie ma. No tylko, że właśnie są. Ja miałem takiego kolegę, fenomenalną postać, który nazywał się Tomek Kruczek. On niestety już nie żyje, zmarł kilka lat temu, ale robił rzecz absolutnie fenomenalną. Tomek mieszkał w takiej bronowickiej chacie, która pamięta jeszcze czasy Tetmajerów i wesela, czasy Rydla. Wszystko to, co działo się w książkach opisujących historię. To, czego uczą się ludzie, kiedy uczą się o Weselu Wyspiańskiego, jednej z najważniejszych książek na kanonie naszej literatury narodowej. I on robił wszystko, żeby tą chatę zachować, żeby zachować dziedzictwo, żeby okolica pamiętała o tym, no, co tam się działo, żeby ludzie mogli zobaczyć, jak wtedy było. Ale robił to w sposób absolutnie, nie wiem, fenomenalny, godny szacunku, godny podziwu. Ja w każdym razie zawsze go za to bardzo podziwiałem. Bo Tomek był człowiekiem, który był wielkim pasjonatem historii, studiował historię, był ode mnie kilka lat starszy, ale w tych czasach, kiedy on tą historię studiował, jak pewnie część z was pamięta, no nie było za dużo pracy dla historyków, był to przełom lat 90., 2000. No więc Tomek został budowlańcem, bo potrafił robić różne rzeczy, bo takie rzeczy potrafią ludzie, którzy czasami skalają się pracą fizyczną. No więc potrafił i w ten sposób zarabiał na życie.
Ale samo to oczywiście nie jest jeszcze niczym wyjątkowym. Wyjątkowe jest to, że on przez wiele lat jeździł na saksy. Tam zarabiał pieniądze, które przywoził do Krakowa. I za te zarobione na saksach pieniądze remontował ten dom, żeby był tak bliski tego, jak wyglądał w przeszłości, tak bliski historii, żeby zachował w sobie dziedzictwo, jak tylko się dało. Nie wyciągał kasy do państwa, nie wyciągał kasy do miasta, nie chciał tego. Uważał, że taka jałmużna jest mu niepotrzebna, że ma dwie ręce, jest pracowity, jest ogarnięty, więc jest w stanie sam zarobić na to, żeby zadbać o dziedzictwo, które jednak nie było tylko jego dziedzictwem. Było naszym wspólnym dziedzictwem, na pewno wspólnym dziedzictwem Bronowic, a może i wspólnym dziedzictwem narodowym. Wyjątkowa postać. Wyjątkowa i wyjątkowa nie tylko dlatego, że jeździł na te saksy i remontował tą chałupę. Wyjątkowa także dlatego, że mógł to wszystko spieniężyć bardzo łatwo i nie chciał tego zrobić. Znaczy deweloperzy do niego przychodzili co jakiś czas, chcąc kupić całą niezłą działkę, oferując mu za to duże pieniądze. No i wychodzili z tego domu tak szybko, jak do niego weszli. Jak znam Tomka, to jeszcze żegnani na odchodnym paroma mocnymi słowami, żeby czasem nie zachciało im się wrócić. Wyjątkowy człowiek, takich wyjątkowych ludzi wszędzie jest dużo, ale teraz zastanówcie się, ilu z tych Hartmanów, z tych Markowskich, z tego całego towarzystwa, którzy pogardzają de facto, pogardzają takimi ludźmi jak Tomek, mówią o tym głośno w tych swoich wywiadach, w tych swoich tweetach, byłoby gotowych zrobić to samo. No i właśnie, czego dowodzi tak naprawdę to, kiedy to cała inteligencja polska w taki sposób traktuje ludzi, którzy są mądrzy, pracowici, którzy są wrażliwi na sprawy dobra wspólnego, tylko po prostu nie są tacy jak oni.
Że nie podwijam karty na zakładzie o 7 rano, to już w waszym robolskim mniemaniu muszę być nierobem?
No moim zdaniem to ona dowodzi przede wszystkim tego, że jest niesamowicie leniwa intelektualnie. Jeżeli wszystko, co się dzieje, zamiast próbować to zrozumieć, sprowadza do tego, że ludzie są głupi, że ludzie są brzydcy, w ogóle śmierdzący i nie jedzą sushi pałeczkami, tak jak się to powinno robić, no to więcej mówi o sobie niż o tych ludziach. I nie wymyślam sobie tego tak całkiem z czapy, tylko w całej tej dyskusji pojawiły się też dowody na potwierdzenie tej tezy. Na przykład pan profesor Jan Hartman nie tylko wypisywał, co myśli na Twitterze, ale też pojawił się w studiu telewizji polskiej w likwidacji, dokładnie w kanale TVP Info, gdzie opowiedział o tym, jak niemądrzy są oczywiście ludzie, którzy nie wybierają pana Trzaskowskiego, ale też przedstawił takie krótkie, skondensowane credo polskiej inteligencji. Oto, co musi wiedzieć, co musi mówić i nad czym musi się zastanawiać człowiek, by zaliczać się do tego zacnego grona.
To komentatorzy, politycy, ludzie wykształceni myślą w takich kategoriach. Tu obóz demokratyczny, tam autorytarny, tu populiści, tu odpowiedzialni politycy, tu kurs na zachód, tu kurs na wschód.
Tutaj szacunek dla równości, wolności, praworządności.
Kulą w płot, tak?
To jest wszystko w tych kategoriach większość ludzi, w tym również młodych, wcale nie myśli.
Prawda, że bieda z nędzą? Jeżeli to jest credo polskiego inteligenta, to co go ma wyróżniać i świadczyć o tym, że jest człowiekiem mądrym i rozumiejącym świat, no to z polską <laughs> inteligencją nie jest dobrze. I ja się wcale nie dziwię, że oni sobie tak nie radzą, bo to jest też wyraz kompletnej niemocy intelektualnej. Oni nie rozumieją, co się dzieje, bo świat zmienia się dla nich za szybko. Wszystko mieli ułożone, wszystko było jasne, wiadome, było wiadome, kto jest mądrym. Mądrym był ten, kogo Wyborcza nazwała mądrym, kto mógł sobie tam opublikować jakiś felieton, który niekoniecznie ktoś czytał, ale no był. Człowiek wyróżniony przez TVN, człowiek, którego w Krakówku jakoś ceniono, lub ten warszawski salon mówił, że to jest tak, to jest bystry, bystry gość, a nie ten, kto naprawdę był mądry, kto umiał krytycznie myśleć, kto umiał podważać zastaną rzeczywistość. I to, co oni teraz mówią w aktualnych czasach, to jest po prostu wyraz kompletnej niemocy intelektualnej. To jest dowód na to, że oni nie rozumieją, co się dzieje. Nie tylko w Polsce, ale także na świecie i w Europie.
Na wschód czy na zachód, zgodnie z prawdą czy z opowieścią opartą na kłamstwie, według reguł demokracji czy wbrew tym regułom?
I mają z tym gigantyczny problem, dlatego, że tak naprawdę takim głównym hasłem i główną rzeczą, która łączyła całe to środowisko przez wiele, wiele lat, to było to, że ma być tak jak na Zachodzie. Że my mamy Zachód gonić i powielać wszystko, co tam robiono. Że jesteśmy tym bardziej rozwinięci, im bardziej jesteśmy zachodni. No i spoko. Dużo rzeczy dobrych się może wydarzyć, kiedy naśladuje się ludzi, którzy sobie z czymś radzą, tylko że ostatnio ten model, do którego oni się odnoszą i który przedstawiają nam jako wzór do naśladowania, zaczął się sypać. Europa bardzo szybko się zmienia, w kolejnych krajach zmieniają się władze, zmienia się sposób podejścia do różnych rzeczy. Nie wiem, we Włoszech rządzi pani Meloni, w Holandii wybory wygrywa partia, która jakby wygrała w Polsce, to Hartman, podejrzewam, zawału by dostał, a Markowski to by musiał szukać wytłumaczeń już, no, <laughs> nie wiem gdzie, ale pewnie by ich nigdzie, nigdzie nie znalazł. W siłę rosną takie partie w Niemczech, które też się bardzo szybko zmieniają, bo zmienia się też mainstream tam, widząc, że nastroje społeczne zmierzają w taką stronę, rośnie w siłę we Francji, jakby wszędzie się zmienia. No i właśnie tej Europy, do której oni się odnoszą, już nie ma.
Io sono Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana, non me lo toglierete!
A jak nie ma głównego punktu odniesienia, To absolutnie wszystko się sypie i niczego nie rozumieją. I to zresztą widać w bieżącej polityce. To nie jest tylko kwestia jakichś wielkich metafizycznych rozmów, chociaż myślę, że metafizyczne rozmowy aktualnie z udziałem pana Hartmana też specjalnie ciekawe nie są. No bo zobaczcie, to ściganie i naśladowanie Zachodu to było widać na przykład wtedy, kiedy, nie wiem, PiS uszczelniał granice i mówił nie dla migracji i budował ten płot, a Platforma Obywatelska, Lewica biegała tam z tą pizzą i krzyczała, że tak robić nie można, no bo na Zachodzie tak nie robią, bo na Zachodzie mówią witamy wszystkich uchodźców. I dzisiaj już sami mówią, że to był błąd. Błędem, o którym dzisiaj mówią, było bezkrytyczne naśladowanie na przykład polityki ekologicznej, bo musi być jak najbardziej postępowa i taka deklaratywnie zielona. I my też musieliśmy to robić, jeżeli chcieliśmy być postępowi i europejscy. Tylko że Europa od tego odchodzi i ci nasi Europejczycy zostali z tym wszystkim jak Himilsbach z angielskim. Całe lata mówili, że wszystko musimy robić tak jak Zachód, a teraz nie możemy robić tak jak Zachód, bo <laughs> Zachód robi dokładnie na odwrót niż oni chcą, <laughs> żebyśmy robili. No biedni są w tym trochę, musicie przyznać. No więc tak właściwie to należy im powiedzieć chyba jedną rzecz. Szanowni Państwo, szanowna polska pseudointeligencja, z kogo się śmiejecie, kiedy śmiejecie się z tego, że ludzie nie rozumieją świata, że nie rozumieją zmian, które w nim zachodzą, że nie wiedzą, co się wokół nich dzieje? No z samych siebie się śmiejecie, bo to wy nie rozumiecie, co się dzieje. I wy nie rozumiecie zmian, które zachodzą na świecie. A nie rozumiecie ich, bo jesteście zbyt leniwi, żeby się nad nimi pochylić i zbyt mało wrażliwi, żeby to wszystko zrozumieć. A zbyt mało wrażliwi może jesteście dlatego, no, że nie musieliście skalać się na przykład fizyczną, ciężką pracą i nie rozumiecie różnych perspektyw patrzenia na świat. Gdybyście musieli, robili w życiu to, z czego dzisiaj się śmiejecie, gdybyście rozmawiali z ludźmi, z których się śmiejecie, to wiedzielibyście, że jest kompletnie inaczej, niż wam się wydaje. Ale mam dla was jeszcze jedną rzecz, którą bym wam chciał powiedzieć już absolutnie na sam koniec. Taką, że nie cała polska inteligencja była taka. Mamy w historii, <laughs> mamy współcześnie różne wzory ludzi, którzy różnie podchodzą do tego wszystkiego. To jest takie krakówkowo-warszawkowe podejście, które sobą prezentujecie. To poczucie wyższości, które jest odstręczające, to przekonanie o własnej mądrości.
A my mamy inny przykład. Ja mam inny przykład też z Bronowic. Otóż Włodzimierz Tetmajer, o którym już tu wspomnieliśmy. Mąż Anny Mikołajczykówny. On się do Bronowic przeprowadził. I on zaczął żyć z chłopami w Bronowicach. I on docenił mądrość, którą oni w sobie mieli. Docenił to, co mówili i zobaczył, że oni potrafią jedną rzecz, a on potrafi coś innego, bo skończył szkoły, bo był z Krakówka, bo potrafił mówić piękną polszczyzną, z właściwym akcentem i wysławiać się w taki sposób, żeby wszyscy go słuchali, a słuchali go też dlatego, że był Tetmajer. I on, zamiast wyśmiewać się z tych chłopów, tak jak robił to Krakówek, to on zaczął pracować z nimi i dla nich. Lista jego zasług jest bardzo długa. On budował PSL, kiedy PSL nie był jeszcze pośmiewiskiem, tylko był poważną, jedną z najważniejszych polskich partii, budujących kraj. On pracował przy Naczelnym Komitecie Narodowym. No, jest kawalerem najważniejszych polskich orderów, jest kawalerem Orderu Odrodzenia Polski. Może zobaczcie na takiego Tetmajera chociaż raz. Zobaczcie na nasze podwórko, a nie na to, jak jest w tej Francji sprzed 20 lat, która tak strasznie wam się podoba. I w tych Niemczech sprzed 10 lat, które są wzorem bezkrytycznego naśladowania. I zerknijcie 100 lat wcześniej, zobaczcie na takiego Tetmajera i zastanówcie się, czy czasem to nie jest lepszy wzór do naśladowania, czy czasem nie moglibyście się czegoś od niego nauczyć. Bo jednej rzeczy na pewno moglibyście się od niego nauczyć. Szacunku, szacunku dla ciężkiej pracy i szacunku dla tak zwanego normalnego człowieka.